Maciej Kurzajewski i Katarzyna Cichopek byli związani z TVP, jednak od niedawna pracują dla Polsatu. Czyżby w odpowiedzi na to Telewizja Polska usuwała powtórki programów z Maciejem Kurzajewskim? Właśnie z anteny zniknął ceniony teleturniej. Maciej Kurzajewski to ceniony polski prezenter telewizyjny i dziennikarz. Swoją rozpoznawalność zyskał przede wszystkim dzięki programom TVP, gdzie przez wiele lat towarzyszył widzom w porannym programie Pytanie na Śniadanie oraz licznych wydarzeniach sportowych. Jego profesjonalizm i pełne zaangażowanie w wykonywaną pracę sprawiły, że ma wierne grono fanów. W ostatnim czasie Maciej Kurzajewski razem z Katarzyną przeniósł się do Polsatu, gdzie będą twarzami programu śniadaniowego tej stacji. Ich obecność na konferencjach ramówkowych spotkała się z ciepłym przyjęciem, wywołując spore zainteresowanie mediów i fanów. Maciej Kurzajewski przeszedł do Polsatu, to jeden z najgłośniejszych transferów dziennikarskich w tym roku. Zwolniony z Pytania na Śniadanie Maciej Kurzajewski zadebiutował w Polsacie podczas prezentacji jesiennej ramówki. Wiadomo już, że poprowadzi program śniadaniowy Halo, tu Polsat. Jego partnerką będzie Katarzyna Cichopek. Polsat liczy, że w ten sposób przekona do siebie także część fanów Pytania na Śniadanie. TVP usuwa powtórki programu przez Macieja Kurzajewskiego. Portal Press ustalił, że z ramówki TVP Historia zniknęły powtórki programu Giganci Historii. Teleturniej ten był pierwszym wyprodukowanym przez stację. Wiadomo już, że nie powstaną na razie nowe odcinki, co ma mieć związek z sytuacją finansową TVP. Nikt o tym ze mną nie rozmawiał, więc nie wiem, odpowiedział portalowi Przemysław Babiarz, który współprowadził teleturniej, na pytanie o nowe odcinki. Z anteny zniknęły jednak nawet powtórki. Jak ustalił Press, ma to mieć związek z faktem pojawienia się Macieja Kurzajewskiego w konkurencyjnej stacji.